Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Pokemon Fire Red Randomizer Nuzlocke. Jesteśmy na wyspie Cinnabar. E, moje Pokemony są takie, jakie są, czyli nie trenowałem ich zbytnio, ani w ogóle, znaczy ich nie trenowałem. Mają te same ten e, przedmioty, czyli tutaj Venusaur ma mm, przedmiot, który zwiększa ataki typu roślinnego, a Dioda ma przedmiot, który zwiększa ataki typu normalnego. No a teraz nas czeka sala. E, sala, e, jak on się nazywał? Ten ognisty. Hmm, nie pamiętam. Wiem, że tutaj można, e, e, można, można py- na pytania odpowiadać o Blaine. O, teraz sobie przypomniałem. E, ale ja wolę walczyć jednak. E, Grumping, Grumping, Grumping. Może zmieńmy, bo to jest y, też typu trującego nasze żabożółw. Więc zmieńmy może na diodę. Czemu by nie? Y, Triatak. Jeszcze raz. Dziękuję. Meganium. No to na Meganium wielbłąda, no po co? Y, Heatwave. Okej. Skyplume. No to wampirek. Wing Attack. Powinno wystarczyć, właśnie. I dziękuję. Kolejne drzwi są otwarte. A ty nie chcesz walczyć? Chcesz walczyć. Venusaur na Venusaura. Hmm, to nie jest takie głupie, ale wolę jednak wampirka z Wing Attackiem. Mhm. Venomoth. Też zostawiamy wampirka. Murkrow. Może Sludge'a? Właśnie. Pięknie, pięknie sobie poradziłem. Teraz ten pan. Mhm. Nincada. Nincada, no to Razor Leaf. Okej. Wobbuffet. Dlaczego zawsze on? Dlaczego Wobbuffet? Dioda? Triatak? Zamroziłem go. Jaki fart. Sudowoodo. Dobrze, <laughs> dobrze, zamroziłem go. Węgorz niech idzie ze surfem swoim. Też musi podtrenować Vileplume. No to nie, no to już wielbłąd niech idzie. Eee, ja ci dobrze, że go zamroziłem, nie? Okej. Kolejny pan tutaj teraz. Eee, Venomoth. Czemu oni mają Venomoffy? A to nie jest typu robaczego, tylko typu ognistego sala, nie? A tutaj jednak widzicie. Jednak wolą robaki niż ogniste Pokemony. Dobrze, teraz kolejny pan. Horsea. No to Horsea to... No.
czterdziesty dziewiąty już. Okej. Mi się wydaje, że nawet na ligę nie będę tak trenował yy, dużo, ponieważ te Pokemony mi wystarczą, mam nadzieję. Yy, Misdreavus, okej. Marshtomp. No to nie został. Cztery razy super efektywnie dostanie. I co, tu już jest Blaine? Nie, jeszcze jeden trener. Jeszcze jeden trener. Ninjask. Katem go. Okej. Wailord, no to nie, to zostajesz. Mhm. A tu już jest Blaine. Ja się wycofam teraz yy, do centrum. Yy, ze względu na to, że trzeba wyleczyć Poki. Yy, ustawimy sobie teraz na pierwsze miejsce może... Nie, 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 nie. Yy, Węgorza. Karate na drugim. Tak, żebym miał yy, jakieś pojęcie, kto ma który level. Znaczy od najmniejszego do największego ustawiłem. Żeby nie przetrenować też troszeczkę tych Pokemonów, chociaż już są przetrenowane. No ale dobra, Blaine. Tangela. Akurat na węgorza to jest... no niezbyt. Wielbłąd musi iść. Heatwave. Dobrze. Mudkip. Może wampirek sobie poradzi z Mudkipem? Wing Attack. Dobrze. Wailord. No to żabożółw. Razor Leaf, ok. Dziesiąty już jest. I Slakoth. Mhm. To Wing Attack. Kantera miał. Nie wierzę. Pokémon, który miał iść ze mną na drugą generację. Nie. Dlaczego? Wampirek. Nie. Blade, ty podły człowieku. Ty podły człowieku. T M trzydzieści osiem. T M trzydzieści osiem. Co to jest T M trzydzieści osiem? Confuse Ray, nie? A idź ty Blaine jeden. Pokémon, który miał iść. Aha, i tutaj jest Bill jeszcze. To jest jeszcze Bill, zapomniałem. Z Billem jest tak, że...
E, właśnie. Billem jest tak, że można... E, można popłynąć na wyspę jeden, wyspę dwa, wyspę trzy i tak dalej, nie? Bo to jest Fire Rush są. Bill sobie tutaj siedzi, nie? Tylko że z Billem na razie nie chcę tam iść. Może przed ligą pójdę tam. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym popłynął z Billem, czy nie, bo tam jest, tam chyba dwie misje są. Znaczy dwie misje, takie po prostu droga dwadzieścia jeden, a to było inna, inna droga, nie? Wróć. No, chcę sprawdzić. To jest Cinnabar Island. A tu jest droga numer dwadzieścia. Na drodze numer dwadzieścia nie łapaliśmy i na, na drodze numer dwadzieścia jeden. Więc ja sobie złapię Pokemona na drodze numer dwadzieścia jeden, nie? Tylko wampirek. Nie, on idzie do, idzie do nieba. On mi od samego początku. Od samego początku towarzyszył. Ja nawet nie wiem, czy mam Pokebole. Myślałem, że już nie będę potrzebował ich. Tu są ultrabole do kupienia, więc kupmy sobie tak z dziesięć. Mamy pieniążki, to czemu by nie? Eee, Max Repele są też, więc dlaczego by nie sobie kupić na przykład... Przecież nie, bo potem mi braknie na Story, więc no. Tak gdzieś tyle. Okej. Ja cię kręcę, wampirek. No nie mogę tego przeżyć. Slakot. Nawet nie był bufet. Dobrze. Wigglytuff. Ale Wigglytuffa nie mogę. Bo on jest typ, tutaj typu normalnego. Więc no. Entei. O kurczę. Dobrze by było go złapać. Tylko że nie wiem. No właśnie. Dobra, droga numer dwadzieścia jeden. Nie łapiemy poka. Nie mam za bardzo czym obijać te poki, więc... A, tu Registeel. Aha. Tak powiem. Aha. Eee... <clears throat> Cóż mam powiedzieć? Dioda? Aha, on wybuchł. Ja cię kręcę, nie wierzę, nie?
Muszę flya kogoś nauczyć. Nie będę przecież latał na martwym krobacie, nie? Więc no. Flya trzeba kogoś nauczyć. Polecieć na drogę, nie wiem jeszcze którą, ale zaraz zobaczymy którą. Każdy może się nauczyć, tak? Tego flya. Może niech karate się nauczy. Uh, rolling kick, jump kick, brick break, high jump kick. Wiecie co, ja chyba za tego high jump kicka się nauczę flya. Aha. I teraz zaraz, zaraz, zaraz. Na której my drodze nie łapaliśmy? Eee, Bill. Segreguj, tak. I teraz daj mi e, opcję. Opcję, tak. E, droga numer jeden, droga dwadzieścia dwa, dwójka, trójka, czwórka. dwadzieścia cztery to jest wyżej Misty, Diglett Cave, Pokémon Tower to jest ten, dobra, Rock Tunnel, Safari Zone, M T Moon, jedenasta to nie wiem gdzie jest, czternasta i Pallet Town. Okej, jedenasta i czternasta muszę sprawdzić gdzie były. Resztę mniej więcej wiem gdzie co jest. jedenasta i czternasta to była... Tu jest jedenasta, co tu jest? Vermilion i tu jest... Aha, tu jest jedenasta, wiem gdzie jest, dobra. A dwunastka jest tu na dole. Okej. Okay. Przy sobie jeszcze muszę sprawdzić kogo mam. Przy sobie mam teraz e, opcję. Piętnastka, Saffron City, ósemka, osiemnastka, trzynastka. Mhm, dobra. Yy, to tak. Osiemnastkę miałem. Piętnastkę chyba miałem. Trzynastkę. Saffron City to było tu. Hmm. Na trzynastce nie łapałem? Bo tu jest czternasta droga i tu jest piętnasta droga. Na czternaste łapałem, na piętnaste łapałem bodajże. Trzynastka chyba. Bo na czternaste, nie pamiętam. <clears throat> Jeszcze raz. Opcje. Piętnastka łapałem. Łapałem. Ósemka jeszcze jest, osiemnastka i trzynastka.
Wróć. Jesteś piętnastka. A Venusaur? To jest trzynastka. Czyli na czternastkę, na czternastce nie łapałem. Jeszcze sprawdzę tutaj. Eee, de, nie deponuj, halo. jeden, dwa, trzy, tak, tak, tak. Na pewno nie łapałem wyżej misji na dwudziestce trójce bodajże. Więc tam mogę iść. Eee, Demon, jedenastka, czternastka łapałem. Na czternastce też. Zapomniałem. Na czternastce nasz przecież ten bokser był. Mhm. No to nieźle, bo teraz tak. Mogę łapać tak, to jest dwudziestka, tu jest dziewiętnastka jeszcze. Na dziewiętnastce mogę złapać. Osiemnastka była, siedemnastki nie było bodajże i szesnastki. Więc te dwie drogi mogę jeszcze. Plus tutaj jest dwudziestka czwórka i dwudziestka piątka. Na dwudziestce piątce jeszcze mogę. Na drodze numer dziesięć jeszcze jest, jak jest Rock Tunnel. Tam mogę jeszcze iść. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. To już teraz zróbmy tak. Karate Fly. Hmm. Idziemy do Cerulean City. Ze względu na to, że na dwudziestce piątce tutaj możemy... Tak, bo tu jest dwadzieścia cztery, tu jest dwadzieścia pięć. Na dwudziestce piątce nie łapałem. Yy. Ale też nie walczyłem z tym trenerem? Aż dziwne. No ale dobrze, to już, to już jest inna rzecz. Tutaj możemy złapać Talfonziona, ale jego nie możemy, bo mieliśmy Quilawę. Z jego nie możemy. Slagmę, ale też nie możemy, ponieważ mamy w ogóle ognistego Pokemona przy sobie, więc też jest według zasad Nuzlocke'a, nie mogę tego. Talfonzion znowu. Banet, duch. Czy ja mogę ducha? Kogo ja mam w Pokemonach tutaj? Banet mogę, jako tako mogę, bo jest normal, walczący, ognisty, trawiasty, wodny i duch. Tak, mogę Banet złapać. Więc jak mogę Banet złapać, rzućmy Great Balla. Obiła się. Wiecie co, ja sobie zmienię teraz Pokemona na wielbłąda. Powiedzmy. Rzucimy tego Ultra Balla. Może się akurat złapie.
A czemu ja tam Enteja nie złapałem na Master Balla? Nie pytajcie, zapomniałem po prostu. No i Banette jest złapana. Eee, tak, C. To będzie... To jest ona, lalka. Eee, to będzie po prostu lalka. Y, A, L, G, A. Okej. Mam nadzieję, że zastąpisz godnie naszego wampirka. Ja cię kręcę czym? Dlaczego on nie? Ona ma w ogóle ósmy level. Będę musiał ją trenować to porządnie. No ale cóż. Bywa. E, polećmy teraz na ten Cinnabar jeszcze raz. Tu jeszcze są trenerzy niby. Mm. Tu są trenerzy, więc Boże, jeszcze ten. Wielbłąd. Idź. Yy, Earthquake. Gość jest dobrze. Skarmory. To może zostaw Heatwave. Właśnie. Płyniemy dalej. Niektórych pomijam, bo sobie wrócę tutaj tym. Wrócę sobie tą Banette tutaj. Yy, wrócę sobie tą Banette tutaj i sobie podtrenuję ją. Mógłbym wszystkich, wiem o tym, zostawić, ale... O, akurat dopłynęliśmy. Gravlera nie chcę. Pallet Town nie możemy, bo to... Pallet Town jest jako starter już nazwany. Więc Pallet Town się nie liczy na łapanie. Tutaj są te cincze moje. Światełko. Jak ktoś kojarzy z pierwszych odcinków. Ale masakra. Dobra. Jest kolejna sala, sala Giovanniego. Eee, czy ja chcę iść na tą salę? Chociaż trenerów pokonać, tyle wam powiem. Chociaż trenerów pokonać. Poniekąd. Które oni mają level? E, oni nie są zbytnio tacy mocni. Paras. Dobra. Dunsparce. Może zostaw? Okej. Dragonair. Dragonair. E, kto miał w ogóle lodowy atak? Czy ktoś miał w ogóle lodowy atak? Od tego trzeba zacząć. Chyba nie. Water Pulse. Okej. Jakoś Węgorz sobie poradził. Hitmonlee. Już daję wielbłąda. Daję tego Earthquake'a. Okej. Kolejny trener.
Wielbłąd. Earthquake. pięćdziesiąty level ten. Prusl, no też Earthquake. To jest kolejny trener. Jirachi, o Boże. Ja się kręcę, nie? Dobra, Earthquake pozamiatał. Pozamiatał. Teraz idziemy się podleczyć. Um, chociaż trenerów dzisiaj chcę jeszcze zrobić Giovanniego i potem do ligi to zrobimy w kolejnym odcinku. I samą ligę jeszcze będzie. W takim razie będą jeszcze dwa odcinki po tym. No to okej. Już mam zrobić. Kolejny ten, to jest Gorybys. Gorybys, Gorybys, Crunch. Okej. Salamence. Super. Po prostu. Wielbłąd. Heatwave. E, Rock Slide. Heatwave. <laughs> No inaczej się nie dało. Dobra. Jigglypuff. Earthquake wystarczy? Wystarczy. Dobra. Okej, tutaj mamy to jakoś. Jak się dostać tam do tamtych trenerów? Tego nie pamiętam. To tędy. Tu jest kolejny trener, Umbreon. Okej. Węgorz pokonał Pidgeot. Tylko wielbłąd z Rock Slide'em, bo inaczej się nie da. Okej. Do góry tutaj. Grumping Crunch. Wystarczył. Chociaż węgorz obity. To tak bardzo. A tu jeszcze jest jeden trener. Ojej, oj, dużo Pokemonów ma. Surf. Jinx. Mm, Dioda niech idzie. Triatak. Dobra. Weedle, no to to samo. Hariyama to samo. No, jeszcze raz, dobrze. Dioda ten. Zapkanona się uczysz, wow. Zapkanon ma pięćdziesiąt H P, ten, celności, więc nie chcę się uczyć Zapkanona i Unown. Ostatni Pokémon jego, więc spoko. Mamy to jakoś. No i został sam Giovanni tutaj. Sam Giovanni. Będzie to ostatnia walka z Giovannim. Hmm. Czy ja chcę iść na tego Giovanniego? Czy ja jestem przygotowany na to? Nie, nie jestem na pewno przygotowany na to, ponieważ Banat ma ósmy level, ale to... <clears throat> Może zmieńmy tak teraz. Zmieńmy tak. Ale zrobię to dla was. Jeszcze dzisiaj Giovanni. Jeszcze dzisiaj Giovanni. I tak będzie pewnie śmierć Krobata na miniaturce. Na sto procent, moim zdaniem. Eee, a z tym jeszcze nie walczyłem. Ojejciu. Ojejciu.
Fly zadziałał. Okej. Venomoth. Eee, mamy Venomotha, to może tego damy pana. Mew. Ojejciu. Wow, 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 wow. Węgorz. Surf. Dziękuję. Mareep. Earthquake. Wiem, że ryzykuję dużo. Nidoran. Węgorz. I Surf. Ja cię kręcę, nawet zapomniałem, że jestem trenerem, nie ten walczyłem. Prawie by mi Wielbłąd jeszcze padł. Sami widzicie, ryzykuję dużo. Bo jak Giovanni będzie miał coś jakiegoś takiego Pokemona, którego nie zabije, to będzie problem. Ale cóż, bywa. Cóż, bywa, bywa. Um, lecimy teraz tędy, tu, tu. Jest i Giovanni. Jest i Giovanni. Boję się tego pojedynku, no ale cóż. Nidoqueen. Super. Węgorz, idziesz. Surfem go. Dobrze, pięćdziesiąty level, wpadł ci chociaż. Hydropompy się nie ucz. Kingler. Czyżby Giovanni nie miał Pokemonów zmienionych? Aż dziwne. Razor Leaf. Eee, nie wiem, kto jest dalej. A, Entei. Mhm. Super. No nie wierzę. No nie wierzę po prostu w to. Ja wiedziałem, że tak się to może skończyć. No nie, jeszcze go uleczył, nie? Ale ja go zamroziłem. No ty dziadu jeden, ty no. Wielbłąd, idź. Earthquake. Dziękuję. Dodrio. Heatwave. Jeszcze Mawile. Earthquake. Dobrze. Airbrush. Posłuchaj każdego Pokemonu, twoje dowód mistrzostwa jako trenera Pokemonu ma tę odznakę, możesz ruszyć na Ligę Pokemon. Weź tę T M. Traktuj to jako podarek na rzecz twojej przygody z ligą. Okej. No niby to jest Earthquake, ale to nie wiadomo. Eee, Zostaje zamknięty w końcu yy, treningowi. Może kiedyś znowu się spotkamy. Żegnaj. Żegnaj, Giovanni. Prawie by mi zabił Pokemona, nie? Nawet dwa. Blaine się, Blaine, Blaine się nie pierdzieli w tańcu. Blaine to zrobił. A Giovanni to widzicie sami, co się stało, nie? Dobra. Lajkujcie seryjkę, jeżeli wam się podoba seryjka. Subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Zostawcie znicza w komentarzu dla wampirka, ponieważ od samego początku mi towarzyszył, a Blaine, podły człowiek, po prostu zrobił to, co zrobił. Eee, a ode mnie to tyle. Trzymajcie się. Elo na razie. Hej.